Dzień dobry, nazywam się Jerzy Podlewski i zapraszam Was do wysłuchania kolejnego odcinka mojego podcastu Ryzykonomia. Więcej ryzykonomii, informacji o moich e-bookach, usługach doradczych i szkoleniowych znajdziecie na stronie www.ryzykonomia.pl.
Umpa, umpa, umpa. Hello, jesteśmy znowu. Znowu przenosimy się na inne urządzenie. Może teraz będzie trochę lepsza jakość, bo chyba nie wszystko to tak działa, za dużo tych kabli, więc wracamy tutaj do innego urządzenia. Co nowego? Wracamy też do naszego klasycznego dżingla świnkowego. No właśnie, tydzień nas nie było, odcinek 69. Jesteśmy znowu, oby w ciekawych czasach, strasznie ciekawe te czasy. Zaraz tylko polecimy jeszcze po cytacik chwileczkę. No właśnie, jaki to cytacik ze Snydera, jak poprzednio, Timothy Snyder, 20 lekcji z XX wieku. Lekcja 8. Wyróżniaj się. No, cytujemy, wyróżniaj się. Cytat. Ktoś musi. Podążać za innymi jest łatwo. Robiąc lub mówiąc coś innego, możesz czuć się dziwnie, ale to uczucie niepokoju jest warunkiem wolności. Pamiętaj o Rosie Parks. Ty tylko dasz przykład. Czar status quo pryśnie, inni podążą za tobą. Koniec cytatu. No wyjaśnienie Rosa Parks. Tak myślałem chyba, ale się jeszcze upewnię. Rosa Parks odmówiła ustąpienia białemu pasażerowi miejsca w autobusie, a konsekwencją jej aresztowania był bojkot komunikacji miejskiej. Parks stała się później symbolem walki z segregacją rasową o prawa człowieka w Stanach Zjednoczonych. No widzicie, <laughs> biją murzynów w Ameryce, nic się tam nie zmieniło. No, Ameryka to jest kraj o wielkich, wielkich problemach. Słuchałem ostatnio takiej audycji dotyczącej Stanów Zjednoczonych i tam ten współczynnik Giniego, który pokazuje rozpiętości dochodów, jest gdzieś tam gorszy niż w Rosji, tak. To znaczy, że są bardzo biedni ludzie i bardzo bogaci, tak. No właśnie, każdy ma swoje problemy. My oczywiście nam tutaj naszych problemów. Problemy to jest słowo, które często używane jest zamiast słowa ryzyko, prawda? Bo ryzyko to jest takie podejście systematyczne, standardowe, a problem to jest trochę takie ogólne, można powiedzieć, prawda? Jest problem, no i cóż. Nasz podcast, nasz blog nazywa się Ryzykonomia, chociaż ostatnio myśleliśmy nawet, że może zmienić nazwę na inny, prawda? Bo jak wiemy, zarządzanie ryzykiem w Polsce nie wyszło. No ale co z tego, że nie wyszło? Na przykład przecież ostatnio słyszymy, że na przykład ci whistleblowerzy, no to my wiemy, że to jest wszystko ściema, że to się w Polsce nie da tego zrobić. No ale to tak mówimy teoretycznie, prawda? Także widzicie, zagiąłem parol na tych whistleblowerów, ale uważam, że to zresztą, no dajmy już spokój whistleblowerom. Co dzieje się na blogu? Blog istnieje, blog można czytać, jak zawsze. Blog www.ryzykonomia.pl, tam się będą nowe Informacje wkrótce pokazywały również. Zapraszamy Was też do przystąpienia do grupy AI, Sztuczna Inteligencja Polska, która jest na LinkedIn. Możecie ją znaleźć również przez mój profil. Tam jest ponad 100 uczestników, różne newsy. Jak jest dyskusja, wiadomo, z dyskusją u nas jest słabo, to również tam wrzucamy. Ostatnio wrzuciłem link do takich wykładów Lexa Fridmana, ale nie tylko, dotyczących sztucznej inteligencji z MIT. Są stare, mają być nowe, polecam, sam to obejrzę. Tak jakoś to ostatnio wróciłem do oglądania takich może trochę mądrzejszych rzeczy na YouTube, prawda? Bo tam też je można znaleźć, więc oczywiście polecam. Polecam istniejącą od dawna grupę Zarządzanie Ryzykiem, chyba ponad 1300 uczestników, również na LinkedIn. No i jak ktoś tak chciałby się ze mną zaprzyjaźnić na LinkedIn, czy na Twitterze też jestem, prawda? To też polecam. Na Facebooku oczywiście też, ale na Facebooku głównie czytam, prawda? Nie uczę, czytam i jestem szpiegowany, tak można powiedzieć. A gdzie nie jesteśmy? No właśnie, co się dzieje? Epidemia ma się jak najlepiej. To jest w ogóle straszne, co spójrzmy na, tu słyszycie stukot komputera, spójrzmy na dane z dzisiaj. Dane z dzisiaj to jest 23 242 osoby zakażone, 403 osoby zmarły. No właśnie, jak zwykle jest ten durny podział też podany akurat na tej stronie, na tych z chorobami współistniejącymi, z niewspółistniejącymi, tak jakby to człowiek umierał zazwyczaj na jedną chorobę. No to akurat to się zrobiło popularne. Co ciekawe, mamy też blisko już tej granicy więcej niż 50 na 100 tysięcy osób. Mamy aktualnie 48,06, więc jakkolwiek pisowski rząd mówi, że nie będzie lockdownu, to tak jak mówię od samego początku, to właśnie będzie lockdown, będzie. Ale to będzie, jeżeli to będzie im pasowało, tak? To jest w ogóle przerażające, co my słyszymy i to już lekarze się odzywają. Być może kiedyś powstanie jakaś komisja, która pociągnie także do odpowiedzialności karnej osoby, które nie reagują na epidemię, bo no to dzisiaj dokładnie słyszymy, tak? Słyszymy naokoło, że wprowadza się obowiązkowe szczepienia w różnych grupach zawodowych. Austria dzisiaj chyba powiedziała nawet, że od lutego mamy być wszędzie, no od lutego, no ale dobrze od lutego. Wprowadza się różne lokalne ograniczenia, ale również wprowadza się różnego rodzaju korzyści dla osób zaszczepionych. U nas się tego nie robi. Nawet dzisiaj upadł projekt, z tego co czytamy, tego prawa dla przedsiębiorców, aby mogli sprawdzać, kto jest zaszczepiony, a kto nie. I panowie z Neonaz się z tego najbardziej cieszą. To jest po prostu ruska agentura, tak? Zresztą widzimy w Rosji, Rosja jest zawsze na czele tych covidowych statystyk. No jak im jest źle, to dlaczego innym ma nie być źle, prawda? Dla nich to nie jest problem, natomiast dla nas to jest oczywiście olbrzymi problem. To jest w ogóle dramat, to jest tragedia, ludzie umierają.
Państwo powinno tutaj pokazać taką naprawdę twardą pięść, tak? No ale nasze państwo pokazuje twardą pięść nie tym, co trzeba, pokazuje twardą pięść kobietom, pokazuje twardą pięść dziennikarzom ostatnio, przerażające, tak? Pokazuje twardą pięść jakimś biedakom na granicy. Granicy trzeba chronić, no to już jest taka bzdura, prawda? Ale jeżeli ktoś jest po naszej stronie, dzieci umierają, ostatnio słyszymy, no to nie jest, nie, to nie jest nasze państwo, to nie jest moje państwo. No ale to się wielu ludziom podoba. Widzimy ze statystyk, że tam chyba z 30% ludzi to nie ma nic przeciwko, prawda? No, z wywożeniem ludzi do lasu, a to jest i wbrew polskiej konstytucji, i wbrew konwencji genewskiej, wbrew prawom. Słucham ostatnio <clears throat> teraz taki kolejny odcinek podcastu, który wam wielokrotnie polecałem, Dana Carlina, on The Ghost of the Ostfront. The Ghost of Ostfront, The Ostfront, czyli duchy frontu wschodniego. Czteroodcinkowy podcast dotyczący wojny na wschodzie Hitlera ze Stalinem, tak to nazwijmy. <laughs> To nie bez powodu tak można powiedzieć, prawda? Hitlera ze Stalinem. Bo to oni tak naprawdę ze sobą tam walczyli, chociaż na froncie nie zginęli. No właśnie, to jest właśnie tak z tymi kwestiami wojennymi, że ci ludzie, którzy nawołują do wojny, to standardowo na wojnę nie idą. I to tak było zawsze, tak? Idzie młodzież, ona jest tam mięsem armatnim, dlatego na potylicę młodzieży, można powiedzieć, są wysyłane te różnego rodzaju fale patriotyczno-narodowe, bo ci ludzie, którzy to robią, nie idą na wojnę, to młodzież później jest mielona w tym meat grinderze, w tym wojennej zawierusze. No właśnie, polecam ten podcast. A propos wojny, tak? No właśnie, jedną z takich rzeczy, która się tam też oczywiście była bardzo charakterystyczna, była taka, że mianowicie, że ani jedna, ani druga strona nie przestrzegały konwencji genewskiej, tam w ogóle żadnych, nie genewskiej, to nie była wtedy genewska, tak? Jaka to była wtedy konwencja? Wybaczcie mi, za chwilę tutaj sprawdzimy, od czego mamy komputerek. No właśnie, muszę powiedzieć, że ostatnio prowadząc jakieś tam z młodzieżą nauki, to im mówię, słuchajcie, jak wam zadaję pytanie, od czego wy macie te komputery, ja od was nie wymagam, żebyście umieli na pamięć, chyba że musicie coś umieć na pamięć, tak? No ale skoro macie takie komputery, takie bazy danych, to korzystajcie z nich, tak? Jednak to była konwencja genewska z 1929 roku i konwencja haska. No właśnie, widzicie, tak nam się wydaje, coś powtarzamy, a później jak mamy coś powiedzieć on air, to się trzeba lepiej upewnić pewnie. No właśnie, ale no, prawo międzynarodowe powinno być przestrzegane i tutaj dura lex sed lex. Zostawmy to. Zostawmy to. Zresztą wojny najwyraźniej tam nie będzie.
Bo widzimy, że superpowers, prawda, Angela Merkel, Joe Biden, Macron rozmawiali na wschodzie i Łukaszenka wycofuje te swoje różne eszelony zielonych ludzików. Tych biedaków się wysyła z powrotem do kraju, do Iraku, a my zostaliśmy znowu, no, polska dyplomacja się skompromitowała i za chwilę będą tam mur budować, nie wiadomo, teraz <laughs> może być w ogóle śmiesznie, że nie wiadomo dla kogo, bo nikogo tam nie będzie, tak? No właśnie, to jest kolejna katastrofa, więc chyba Jarosław będzie musiał wymyśleć jakąś nową, o tym wszyscy mówią, jakąś nową katastrofę, no bo przecież to jest właśnie zarządzanie przez kryzys, coś przerażającego, tak, no jak ten kraj ma istnieć i się rozwijać, aż strach włączyć, prawda, radio, telewizję. Wracając do epidemii, tak jak my jesteśmy teraz w światowej czołówce, w pierwszej piątce mniej więcej, jeżeli chodzi o liczbę ofiar zmarłych codziennie. Jeżeli chodzi o liczbę zachorowań, to też jesteśmy gdzieś tam chyba w pierwszej dziesiątce, natomiast to jest w ogóle czarna magia, to jest brutalna i prymitywna manipulacja, ponieważ znowu wczoraj słyszeliśmy, że w Czechach, jeżeli chodzi o poziom testowania, to jest na człowieka, na Czecha to jest 6 razy więcej niż w Polsce. Zresztą opowiadaliśmy Wam, że będąc ostatnio w Berlinie widzieliśmy te punkty testowania darmowego wszędzie, właściwie wszędzie tam. Dzieci przychodzą rano do szkoły, się testują. No to jak u nas tego testowania praktycznie biorąc nie ma. Jeżeli chodzi o dyscypliny społeczne, nie ma żadnej. Ludzie, to każdy może sprawdzić w shopping mallach, wszędzie w sklepach nie noszą maseczek, nie przestrzegają zasad sanitarnych. To jest po prostu zbrodnia na narodzie. My nie jesteśmy aż tak dużym narodem, żebyśmy mogli sobie pozwalać na nadmiarowe śmierci, a jeszcze dodatkowo za chwilę będą zamykane szpitale, bo wszystkie się przekształcą w szpitale covidowe, prawda? Więc to jest naprawdę straszne i ktoś za to powinien kiedyś odpowiedzieć, tak? Bo mówienie to o prawach obywatelskich bardzo pięknie, ale co z prawami osób, które zachorują, które umrą, które się zaszczepiły, tak? Mamy wszelkie dane naukowe, które potwierdzają skuteczność szczepionek. Ostatnio i to wczoraj pojawił się taki artykuł, który jeszcze muszę przeczytać, ale mniej więcej wniosek z niego jest taki. To jest artykuł opublikowany, o ile pamiętam, w British Medical Journal przez grupę naukowców chyba z Harvarda i paru innych uniwersytetów, którzy przeanalizowali chyba ponad 30 różnych badań dotyczących właśnie różnych measures, środków do walki z COVID-em. No i tam między innymi pokazało się to, co jest zresztą było oczywiste, że maseczki pomagają, tak? No jakby mogły nie pomagać, no bo to jest fizyczna bariera. Ja zawsze stałem na stanowisku, że jeżeli miałyby pomagać w 0,5%, no to trzeba je nosić, tak? I jak zauważył ostatnio, pamiętacie, opowiadałem o tym podcaście Lexa Fridmana, gdzie rozmawia z Niallem Fergusonem.
I on mniej więcej takie zdanie tam powiedział, że to wygląda tak, jakby społeczeństwo sobie wybrało w ogóle społeczeństwo jakiś taki random temat, tym random tematem jest właśnie, są maseczki i się podzieliło, prawda? Jest wielka wojna, czy nosić maseczki. Ja spotykam ludzi, którzy mi tam opowiadają o tym, że saturacja jest niższa, różne, no jasne, że jest, no jest ciężko, no słuchajcie, spróbujcie mówić z maseczką FFP2. Ostatnio znowu zacząłem nosić w jakichś bardziej zatłoczonych miejscach, bo nikt nie przestrzega żadnych innych reguł. No jasne, że jest ciężko, no ale co to jest warte takiego? Nawet gdyby to było, później się okazało, że to nic nie dało, to pomyślcie o samym takim, można powiedzieć, atmosferze resilience, bezpieczeństwa, safety, jakie to powoduje, tak? To nawet tak psychologicznie, że myślimy o tym, przestrzegamy tych zasad. No. A mamy badania, tak, które pokazują, że są to bardzo, bardzo istotne, kilkudziesięcioprocentowo nawet zdaje się, ale musiałbym jak to przeczytam, to Wam jeszcze opowiem w przyszłym tygodniu, jak to się przekłada na zmniejszenie transmisji wirusa. No ale widzicie, no, nikt nikogo jeszcze nie przekonał, mnożą się różnego rodzaju teorie spiskowe. Zresztą muszę Wam powiedzieć, że ostatnio trafiłem na takie konto ewidentnie fejkowe na portalu LinkedIn, gdzie nic innego nie było, prawda, niż propaganda antyszczepionkowa. Zdjęcie było dziwne. Osoba się podszywała najwyraźniej pod kogoś, chyba pod osobę z szpitala pewnego. Zgłosiłem to konto, no bo to jest, nie, ja nie zgłaszam kont, nie jestem jakimś tam osobą, która się tu <laughs> bawi whistleblowera, ale to ewidentnie są po prostu ruska propaganda, no bo jaka, no przecież nie amerykańska, prawda, no to jest oczywiste. Może ewentualnie chińska, no ale na pewno ruska, to można się domyśleć, tak. Zresztą to we wszystkim, co tu się dzieje ostatnio, to czuć tak na kilometr ruską, że tak powiem, rękę, że wystarczy trochę znać po prostu historii, żeby nie mieć co do tego wątpliwości. Zawsze tak było i pewnie tak będzie, że nas kiwali z jednej strony szacunek, prawda, no ale czy my mamy jakiś kontrwywiad, czy my mamy jakiś wywiad, mamy w ogóle, no, po prostu no, z Europy nas już prawie wypchnęli, robią z nami co chcą, a no właśnie, jacyś generałowie występują, to słuchajcie, jest zabawne. Widzę ciągle jakichś nowych generałów, prawda, którzy tam opowiadają różne bajki. Ja bym, powiem wam szczerze, szanując wojsko, to proponował, żeby panowie generałowie się, no, <laughs> nie mogę proponować, bo ich zapraszają.